Czy prowadząc działalność nierejestrowaną mogę rozliczać się ze współmałżonkiem? To pytanie, które do mnie wraca jak bumerang, szczególnie w okolicy maja, kwietnia, kiedy musimy rozliczyć swoje roczne pity. My się zastanawiamy, czy jeżeli prowadziliśmy działalność nierejestrowaną w poprzednim roku, to czy oby na pewno nadal możemy rozliczać się ze współmałżonkiem. Dobra wiadomość jest taka, że tak, możecie. Nadal możecie rozliczać się ze współmałżonkiem. Natomiast z kilku bardzo ważnych wiadomości na temat działalności nierejestrowanej. Jeżeli mówimy o działalności nierejestrowanej, to pamiętajmy, że ją rozliczamy na picie trzydzieści sześć. W zeszłym roku pod naszymi filmikami, ale też w bardzo wielu komentarzach, w mailach pisaliście nam, czy my musimy składać dwa osobne pity trzydzieści sześć i trzydzieści siedem, albo niektóre osoby mówiły, że działalność nierejestrowaną rozliczyły w pozycji inne na picie trzydzieści siedem. Oba te sposoby są błędne. Generalnie działalność nierejestrowana jest osobną pozycją na picie trzydzieści sześć, ale również możecie tam wpisać dochody z umowy o pracę, umowę zlecenia. Jeżeli macie spółkę, na przykład wynagrodzenia z tytułu bycia członkiem zarządu, możemy tam to wszystko wpisać. Nadal wpisujemy tam składki społeczne, zdrowotne, nadal możemy wszystkie ulgi rozliczać w picie zero, więc jakby liczymy go tak samo jak pit trzydzieści siedem, tyle tylko, że mamy specjalną rubrykę na działalność nierejestrowaną. Również trzeba pamiętać o tym, że przychody z działalności nierejestrowanej sumują się z przychodami, dochodami z innych form zatrudnienia, czyli z umowy o pracę, zlecenia i całej reszty. Oznacza to, że jeżeli na przykład zarabialiście sto dwadzieścia tysięcy w roku w ramach umowy o pracę, no to w momencie, kiedy będziecie rozliczali działalność nierejestrowaną, no to przekroczycie próg podatkowy, bo będzie to więcej niż sto dwadzieścia tysięcy rocznie. Warto o tym pamiętać. Jeżeli mówimy również o współmałżonku, no to wtedy i wy, i współmałżonek wszystkie dane wpisujecie na pit trzydzieści sześć. Tak, czyli tutaj cały czas e, mówimy o tym, że zmieniamy jakby numer pit u. Zaliczki na działalność nierejestrowaną e, nie opłaca się w trakcie miesiąca, czyli co miesiąc nie odprowadzamy zaliczki na podatek. Podatek z działalności nierejestrowanej płacimy raz w roku w rozliczeniu rocznym, więc też warto w trakcie roku obliczać sobie, jaka to będzie kwota i gdzieś tam na boczne konto odkładać, tak żeby ta kwota do zapłaty nas nie przygniotła. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji na temat działalności nierejestrowanej, jak ją rozliczać, ulgi, V A T, kasa fiskalna, jak koszty rozliczać, co z usługami w działalności nierejestrowanej, to serdecznie polecam Ci nasz poradnik Nierejestrowana działalność gospodarcza. Link do tego poradnika znajdziesz w komentarzach poniżej filmiku. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem.